Mm, witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. No to rozpoczynamy. Tylko poczekajcie, co zmodyfikuję. Mm, powiadomienia. Mogę tutaj coś wyłączyć? Chyba mogę. Mm, nie. O, to wyłączymy. A będą przychodzić wiadomości i będzie powiadomień głosowych. Bo mi uszy rozsadzi. A też trochę może przeszkadzać na streamie. To, to pomyślałem dopiero teraz, że tak możemy zrobić. Wracając do tematu, jeszcze odpalę sobie tylko na telefonie streama, żebym go po prostu mógł czat zobaczyć. No i zaczynamy. Dobrze. Gra wieloosobowa tradycyjnie. Trochę pustawo. Mm, dobrze, zagram sobie po prostu szybko rozgrywkę tym razem. To będzie Naroconi. I to będzie taka jedna gra, tak naprawdę. Powinienem zagrać pod rulę. A dajmy chwilę czasu, otwórz pokój. pięć K zero P T. Zobaczymy, czy ktoś dołączy. Co ja... No dobrze, tak może być, tylko muszę to być na początku. Maksymalnie do czterech osób. Zobaczymy, czy ktokolwiek dołączy. Może być na niebiesko. Dlaczego by nie? Zmienimy sobie na Ukrainę. Zobaczymy, czy w ogóle znajdę Ukrainę. Bo jestem chyba ślepy dzisiaj. Jest. Czas pokoju, yy, brak czasu pokoju. No reszta może być. Hmm, chyba nie. Będę musiał sobie, że tak powiem, zagrać chyba luźną grę albo na boty. W sumie na boty. W sumie dawaj. Bo zanim ktoś dołączy, to tutaj za dużo czasu minie. I będą dwie drużyny. Okej. Może być taka yy, zależność. Niech to będą... Tutaj losowo. Pozostałe nacje mogą być automat losowo. Okej. I zobaczymy, co uda się działać. Bo inaczej będę mało sam za mało czasu, zagram sobie po prostu na boty.
Ojej, oj. Zapomniałem, że jak gram w ten sposób, właściwie mogę wszystkie zaznaczać. Bo nie wiem, czy nie zużyję całego drewna? Nie. Myślałem, że całe drewno i później z jednym zamachem. Dobrze, nie to do życia. Z kim gram? Chodzi o nację? Wenecja, o! Okej, w tym wypadku chyba rozsądnie będzie jednak pójść w stronę drewna. Już tłumaczę dlaczego. Bo Ukraina zużywa pełno drewna. Yy, żywności drewno. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł na ten moment. Improwizuję chwilowo. Odpowiadając yy, pewnej osobie, teraz już przypomniałem sobie, nie patrzyłem jeszcze yy, tych roli, ponieważ było wczoraj późno. Yy, zobaczę po pracy. Na pewno wymianka. Na pewno zrobimy sobie to, tylko więcej drewna potrzebujemy. Przede wszystkim pójdziemy w drewno, bo taki mam pomysł na życie, że drewno będzie mi potrzebne. Ukraińską nacją swego czasu uczyłem się grać, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno złoto od razu potrzebuję. To bezapelacyjnie. Pozostali od razu do budowy tego. Raz. Może być jedno. Tak powiedziałem, nie mamy teraz czas. Czy ja potrzebuję węgiel zużywać? Chyba nie. Węgiel i żelazo będą mi potrzebne. To wymieńmy na razie dwa tysiące złota drewno. No potrzebuję akademii jak najszybciej. To jest pierwszy budynek, który będę chciał wybudować. I będę chciał wybudować to. O, mogę jeszcze jedną. Okej. Od razu pełna zdolność do projekcji sił. Okej. To by mi się przydało, ale zanim zacznę produkować żywność, trochę czasu minie. Okej, do pracy. Już produkujemy złoto. To już ustawiłem sobie niebieskie, a to nieważne. Mm, zrobiłbym to, ale w tym momencie produkuję jeszcze za mało żywności, <laughs> więc nie wiem, czy dobry pomysł. Więc zróbmy w tym kierunku. Dobrze. No i to tyle w tym temacie. Tutaj wiele więcej nie zdziałam. Może zróbcie jeszcze po jednej kopalni tak i po jednej kopalni tak. A potem zrobimy kopalnię... A mamy jeszcze siedmiu wolnych, no to zróbcie jeszcze kopalnię złota w tym miejscu. I dwóch wyślemy tutaj, do pracy jeszcze na roli. Tak powiedziałem, drewno, potem pozostałe. Hmm. Idźcie sobie tutaj. Też idź sobie tutaj chwilowo. Ty też idź sobie tutaj gdzieś na granicę. Wiecie, bot to mnie tutaj nie zaatakuje specjalnie, tego jestem akurat pewien. Ale nie ma też co kusić losu.
Mhm. Dobierzmy sobie piątkę stąd, idźcie tutaj. To muszę zrobić, ale potrzebuję więcej żarcia. Na żarcie za chwilę będziemy mieli, bo zwiększamy zbiory. Jedno i drugie mi jest potrzebne, siekierka i to. No, poczekajcie, coś mi... Musiałem coś poprawić, bo mi się czat włączył. E, gram na boty, bo nie miałem... E, mam tylko pół godziny czasu przed pracą, więc... E, to jest najszybszy sposób rozgrywki. No, no boty się specjalnie też się starają, ja prędzej zbuduję armię, niż oni się przygotują. No to, a właśnie. Może weźmy sobie dziesięciu ludzi maksymalnie. Tak, maksymalnie dziesięciu. Zbudujcie mi to. Mogę sobie tutaj wybudować, to nieważne. I idźcie do pracy. Więcej dziesięciu nie będę potrzebował, bo kamień będę potrzebował do budowli. Potem jeszcze to zrobimy. pięć i pół tysiąca, pięć i pół tysiąca potrzebuję. Wymieńmy sobie dwa tysiące na, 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 na drewno może. Bo jak już produkuję, to tam tragedii nie będzie. Dobrze, potrzebuję jeszcze na to. I to mogę w sumie poczekać, bo już mamy odpowiednią ilość żywności. Chociaż nie, wymieńmy sobie jeszcze, w sumie nas nie zaboli, jak żelazo wymienimy na żywność. Proszę bardzo. I potrzebuję to przede wszystkim. No idziemy w stronę no, rozwoju militarnego, nazwijmy to. W przypadku Ukrainy to chyba też szybko szczelności, bo oni już posiadają chyba dość silny, no dwanaście, no lepiej byłoby to rozbudować. Dlatego, że mam mało czasu, <laughs> po prostu. Ja mam pół godziny czasu. Więc bo tam jest najszybciej po prostu. Chyba że chcesz założyć pokój, to wtedy z tobą pogram. Chodzi o czas po prostu. Ja mam czas więcej na jedną rozgrywkę. Poważnie mówię. E, Diplo? Może być diplo, proszę bardzo, wybudujcie. Bo będzie mi potrzebne. Możemy pójść w tym kierunku. Po prostu nadzwyczajnie się poszedłem w stronę yy, braku czasu, nazwijmy to. Na chwilę się tu fortyfikujcie, bo za chwilę bot mi tu zrobi na chatę. Jak już oni się sami na siebie wybierają, właściwie biorąc pod uwagę zdolności botów, to myślę, że sam mogę yy, przeprowadzić pierwszy atak. Dołóżmy jeszcze to, nie zbankrutuję, jeśli chodzi o ilość żywności. I da się tarczowników produkować na potęgę. No niestety! Dlaczego mnie nie ma ostatnio przy komputerze za bardzo, bo popołudniami pracuję. A potem odsypiam. Od razu to potrzebujemy. Może i żywności, mamy zapas żywności. Yy, tego się nie opłaca robić. Stąd, tutaj jak najszybciej. Gdzie jeszcze pominąłem złoto? Właściwie to muszę zbadać sobie mapę. Właściwie to mogę zrobić, będzie najszybciej.
Oj, tarczownicy. Tymczasowo odwrót do naszych tarczowników. Jak zdołacie się wycofać tutaj i tu dostaniecie wsparcie. Wy też się chwilowo wycofajcie tutaj. To mamy złoto na froncie, nie? No bo jak żeby inaczej. Mogę budować artylerię, mogę budować artylerię, więc za chwilę to wykorzystamy. Od razu pójdziemy w kozaków siczowych, bo oni są najbardziej mobilni. Jak będziemy taka możliwość, budujemy kolejne budowle. To by się przydało, ale na to poczekamy. Proszę bardzo, idźcie tutaj. Tarczownicy. Możecie iść w jednym oddziale i stańcie tutaj. I na oficera przede wszystkim. Bo oficer narobi największy szkód, reszta się sam obroni. No. Jednak bez tarczowników nie ma co puszczać. Uzupełnić formację, uzupełnić formację. I wy też uzupełnić formację. Bez tarczowników nie ma co się zapuszczać tymi oddziałami, z tego co widzę. Przynajmniej dopóki ich nie ulepszę. No właśnie, jak mam już tylu chłopów, to mogę sobie pozwolić na rozbudowę kopalni. Mogę kolejne ratusze budować. No i zwiększamy zdolność do projekcji sił. Gdzieś jeszcze mam stosunkowo blisko? Chyba nie. Dobrze, to wy to rozbudujcie. Możemy to trochę będą szybciej produkować. Kolejny ratusz to będzie produkował... Może być drewno jeszcze w tym miejscu, dlaczego by nie? Żarcie więc jako tako nie potrzebuję, będę produkował na potęgę za chwilę. Od razu to rozbudujmy. To by się przydało, ale złota z kolei nie mam. No wiecie, złoto u mnie to jest towar deficytowy z tego co widzę. Yy, czy ja chcę teraz pozbywać się całego pożywienia? No dobra, może iść. Dobrze. Kolejny oddział. Kolejna falanga. To by mi się przydało rozbudować lub stąd, ale złoto pięć i pół tysiąca to jest jednak dużo, muszę <laughs> powiedzieć szczerze. Czy tego chcę, czy nie, to nie będzie takie proste zgromadzić taką ilość. Ale wydaje mi się, że jak nie będę dawał botowi czasu na rozbudowę, bo mój sojusznik może dostać lanie. No, wieżę obronę stawiają. No tak, ja wieżę obronę sobie mogę pomarzyć co najwyżej. Ukraina chyba nie potrafi takiej fortyfikacji, nie, chyba taka na pewno nie potrafi takiej fortyfikacji stawiać. Podoba mi się w Ukrainie to, że bardzo szybko można budować okręgi kozackie, więc zdolność do projekcji się urośnie w geometrycznym postępie. Hmm, łączę jako tako daje radę. Wiesza mi się stream na telefonie, więc yy, zastanawiam się, czy mój internet dzisiaj wyrabia. Ale chyba daje radę. Nie wiem, czy na multi dam radę grać z tego co widzę, jednocześnie streamować. O, wycofują do, do Boscha. A to cwaniaki, obserwują mnie do Boscha.
Hmm, może wyślijmy im jeszcze jeden oddział, niech się tam pobawią trochę. Nawet jeśli nie wygrają, to chociaż zadadzą mi jakieś straty. Okej, przydałoby mi się rozbudować to. Ale żywności tyle nie posiadam chwilowo. Yy, siłę ognia jak najbardziej, proszę bardzo, chociaż to na początek. Niech nasi ludzie już trochę lepiej strzelają. Dołożymy im to, mamy tyle wystarczającą ilość żywności, a amunicji im generalnie powinno wystarczyć. Jak zrobię te dwie technologie, powinni jako tako sami sobie poradzić. Macie kolejny oddział. Nie ta formacja, ta formacja w linii. Widzicie? Co prawda grenadierów na nich wysłali, ale już oddział zaczął działać. Nie no, na boty to jest... E, ja z dwoma botami sobie radzę, trzema niekoniecznie. I z tego co widzę, to mam spokojnie szansę. Pozbądźmy się tego, a wymieńmy sobie to na żelazo. Za mało, ale za chwilę dołożymy, a właściwie możemy nawet od razu drewno wymienić jeszcze na żelazo. To będzie mi jeszcze większa siła ognia. Ile potrzebuję na to? Złoto tyle, żywności tyle. <laughs> Masakra. Jeśli chodzi o technologię, no to obawiam się, że Ukraina rządzi pod tym względem. No nie wierzę. Wchodzę jak do siebie. A, już wiem dlaczego. Teraz się zaczęli cofać. Zaatakowali mojego sojusznika. Uratowałem sojusznika nieświadomie. Proszę bardzo. Odciążymy sojusznika. Całkowicie nieświadomie sojusznika uratowałem. Czekajcie, obniżę sobie na telefonie jakoś, nie wiem dlaczego. Nie no, sto czterdzieści cztery już jest i się docina. Ciekawe. Ja po prostu rozstrzelałem. E, tam, wchodzę jak do siebie. Dlatego powiedziałem, z dwoma botami to sobie radzę spokojnie. Wiecie co, na wypadek gdyby przegrali, zaatakujcie z tej strony. Tak wiecie, profilaktycznie. Muszę rozbudować trochę bardziej produkcję. Może drewno wymienimy. Priorytetem w tym momencie jest rozbudowa trochę produkcji złota, bo zużywamy ogromnej ilości. Patrzę potem. Jeżeli im więcej mamy najemników, im więcej mamy armat, im więcej mamy oficerów, tym więcej złota zużywamy. Dziwne. Coś internet mi dzisiaj nie domaga. Okej, możemy kolejny kurzeń kozacki. Przejęliśmy skład artylerii. No nie wiem, czy to wygramy. Postawię sobie niemożliwe. Tak, wchodzę jak do siebie. Po prostu tu. Nie wiem, czy mogą to wybronić, ale chyba... Chyba się nie spodziewali takiego lania. Chyba bez pomocy sojuszników to wygram. Bez kitu. A tak jak powiedziałem, boty nie są zbyt silne po prostu. Możemy sobie przeprowadzić atak profilaktyczny tutaj, żeby też odciążyć sojusznika. Bo tutaj już mamy zdobytą bazę <laughs> praktycznie. Mm, tutaj mogłem wykorzystać skład artylerii, ale nie ma takiej potrzeby. Chętnie złoto natomiast wykorzystam, bo to powinno być stosunkowo bezpieczne.
Możemy zaatakować ci z tej strony, to odciążymy jeszcze bardziej sojusznika. Sojusznika, który specjalnie się nie stara. No powiem szczerze, że boty to jest yy, zabawa naprawdę... Wchodzimy jak do siebie, jeśli chodzi o boty. Tylko zgliszcza tu zostawiłem. Ciekawe, dlaczego wysadzili sobie koszary. To nie moje dzieło. Moje to co najwyżej... W sumie? No tak, będziecie żywność produkowali. Proszę bardzo. No tarczownicy nie obronią się. Ci prom naprzód, ja im zaraz bazę zajmę. No wiecie chłopaki, no macie tutaj kopalnię złota, byście chociaż przyjęli. Jak najbardziej. Postaram się chociaż. A moi ludzie gdzieś tam na toa sobie wylądowali. No moje oddziały tam wchodzą do siebie. Ci sobie tutaj stoją, atakują sojusznika mojego, a ja im rozwalam bazę. To jest bot po prostu, no co poradzić, to jest bot. Co... To się śmieje, ale... Rozumiecie, o co mi chodzi. Ja mu rozwalam bazę, a on atakuje dalej sojusznika, jakby nigdy, jakby nic się nie działo. Wszystko w porządku, może być. Nic złego się nie dzieje. Na złoto. Okej, mamy zapas złota. Teraz wystarczy tylko to rozbudować. Wy też zaatakujcie. Proszę bardzo, bawcie się dobrze. Może odmianę stąd zabiorę. Mam zapas ludzi. Chłopaki, wy macie tutaj wejść. Tutaj do bazy. O, bot się chyba zaczął cofać. Chyba wyczuł pismo nosem. A, i też patrzysz, jaki docisk sojusznik robi. Na dwa fronty weźmiemy tę bazę. O, o, o. Tarczownicy. Z mojego oddziału tutaj nic nie zostanie. Ale to drugi będzie inaczej działać. I moi tarczownicy. No tak powiedziałem, to już jest e, koniec historii. Szybkostrzelność, idealnie. W idealnym momencie szybkostrzelność możemy sobie, że tak powiem, pobrać. Jest już gotowy, jakiś oddział jest. To bawcie się dobrze. Tak fajnie to wygląda. E, jakby uciekali przed tymi, ale gonią to naprawdę tych. I to taką misję zacząłem wyglądać momentami. Ten go siekierą, ten go mieczem. Też tak można. Ojoj. Ale wsparcie sojusznika najbardziej cenne. Wysadzamy od razu. To też, ale nie wiem, czy chcę zabijać własnych ludzi. A dobra, wysadźmy. Nie oddawajmy pola, jak już zajmiemy.
Nie jestem przekonany, czy powinien tak atakować. Proszę bardzo, dobudujcie sobie to. Proszę bardzo, dobudujcie, dobudujcie tutaj to. To się jak najbardziej przyda. Wymieńmy sobie tak samo jak poprzednio, ale drewno. I dzięki temu rozbudujemy sobie kopal- yy, kolejną kopalnię złota. A nawet dwie kopalnie złota, bym się postarał w tym miejscu. Tylko nie skończą. Proszę bardzo, tak. Skończyli? Skończyli. A jeszcze możecie dobudować kolejną kopalnię złota. Dlaczego by nie? Proszę bardzo. Druga tutaj. Jest gotowa? Jest gotowa. Proszę bardzo. No i złota mi teraz do końca gry nie braknie. Widzę, że moje oddziały poszły, że tak powiem, w rozsypkę w tym miejscu. Ale sojusznicy atakują z jednej strony, ja atakuję z drugiej strony. I wydaje mi się, że to jest kwestia tak naprawdę tylko, żeby sojusznik podciągnął artylerię. Więc ja nie muszę się już bardzo starać. Na, że tak powiem, w normalnej grze na multi by to nie przeszło. Ale boty to boty. Uh-huh. jedenaście tysięcy węgla by mi się przydało. W sumie jak dobiję do stu tysięcy żywności, to wezmę sobie węgiel. Właśnie, ja sobie to wybudowałem. Proszę bardzo. To tutaj postawimy na piechotę, na pikinierów. A nawet dwa. Proszę bardzo. I z tej strony jeszcze pikinierzy będą ich atakowali, dociskali. Yy, co, czego nie zrobiłem? Czego nie zrobiłem? Jak myślicie? Ale wiecie co, nie wiem czy ja chcę. Bo jeszcze stracę tę tą artylerię, jak znam życie. Jakbyście tymi tutaj kapłanami zajęli, to już zwycięstwo po naszej stronie. Dokładnie. No to to już jest, wiecie. To jest tylko kwestia chwili, żeby weszli i zniszczyli wszystko. Huzar? A, zapomniałem, że Huzar odpowiada kozakom siczowym, jeśli chodzi o szybkość i mobilność. Kolejny oddział naprzód marsz. Mm, nie tutaj, tutaj. Mogę zrobić kolejną? Mogę zrobić kolejną. No sobie dobiłem do stu tysięcy? Ja wam mówię. A tutaj to jest do artylerii, prawda, prawda. Jeszcze jest tutaj szybkostrzelność, ale jedno i drugie wymaga ode mnie węgla w ogromnych ilościach. W sumie pięćdziesiąt tysięcy myślę, że wystarczy. Proszę bardzo, to na węgiel w zupełności wystarczy i to na węgiel. To potrzebuję tak, najpierw chyba szybkostrzelność, a potem zrobimy to. Ja nie zbankrutuję, jak sobie teraz żywność na węgiel wymienię. Tylko wydaje mi się tylko dość mało, ale styknie. I za chwilę dokupimy jeszcze węgiel. No i może dokupmy węgiel, żeby mieli czym strzelać. Proszę bardzo, za drewno. Dobijemy do pięćdziesięciu tysięcy, dobiliśmy do pięćdziesięciu tysięcy.
Oj, oj. Jeszcze są w stanie kontratakować. Znaczy ja właściwie dobudowałem, prawda? Ale żeby znaczy, żeby produkowali jeszcze więcej um, serdiuków, to już nie. Skończyli się tutaj? O, tarczowników mogę. Powiem wam, jak ja mogę tutaj tarczowników robić, to już właściwie wygraliśmy rozgrywkę. Musiałbym się specjalnie postarać, żeby przegrać teraz. Jeszcze zwiększę sobie limit populacji w ten sposób, może tak zrobimy. No i akademię. Może być akademia też. Też widzę, że nasi tarczownicy skutecznie kontratakują. No dobrze. Wygląda na to, że już jest po zawodach. Proszę bardzo, stajnia. Robimy najpierw to. Do siły... Dlaczego nie atakujecie? Chyba nie, znowu nie zaznaczyłem tego. Jakie jest skrót klawiszowy? A, chyba A będę musiał zaznaczać. No moi tarczownicy już chyba nie żyją, z tego co widzę. No jak po pełne ulepszenie prawie trzydzieści dwa zadają. A jeszcze nie osiągnęliśmy pełnych ulepszeń tutaj. Może dodajmy sobie jeszcze do ulepszeń trochę. Wyślijmy tutaj siedemdziesięciu dwóch serdiuków na imprezę krajoznawczą. To by się przydało dodać, ale żelaza potrzebujemy ogromnej ilości z kolei. Może pięćdziesiąt tysięcy drewna na żelazo tym razem. To może do, dodamy im trochę do samoobrony. I proszę bardzo. Bawcie się dobrze. Wiecie, czasami nie to. Nie ten budynek. Tu jeszcze. Mm, najpierw tak, dla pewności proszę bardzo tak i proszę bardzo tak. W ten sposób wszystko będzie zaopatrzone. No to już jest po zawodach. To już weźmiemy do siebie. A nie, tutaj jeszcze koszary odbudowują. Może wyślijmy jeszcze wsparcie, tak? Jak mamy akademię. Proszę bardzo, tak. Przydałoby się to, przydałoby się to i przydałoby się to. No już myślę, że osiemdziesięciu dwóch chłopów w tym to wystarczy w zupełności. Okej, zapomniałem to zaznaczyć. Kolejnego ratusza chyba nie ma sensu.
Ostatnia technologia tutaj. Na to potrzebuję złota tyle, żelaza tyle. Żelazo mogę pozyskać bardzo łatwo. Znowu drewno na żelazo, proszę bardzo. No to już się po zawodach, nawet nie muszę już nic robić. No i zwycięstwo mamy. Jak na taką szybką rozgrywkę, pokazuję raz jeszcze, dlaczego włączyłem boty, żeby nie było. Trzech tylko na szybkiej rozgrywce i tu puste pokoje. Po prostu nie było z kim zagrać, ale to jest akurat nie problem. W takim układzie dziękuję za uwagę, bo teraz się spodobał, to zapraszam na kolejne na moim kanale. Starałem się zrobić po prostu na szybko materiał, no to trzymajcie się do następnego, no i cześć!